Drodzy Państwo, zapewne nieraz zdarzyło Wam się, że podczas projektowania Waszych mechanizmów czy pewnych łańcuchów kinematycznych doszliście do sytuacji, że w momencie testowania pracy tego całego łańcucha kinematycznego ukazywało się, że w pewnych granicznych położeniach mechanizmu mechanizm nagle przyjmował zupełnie nieprzewidywalną pozycję, która tak naprawdę nie miała nic wspólnego z pierwotnie zaprojektowanym układem. Klasycznym przykładem może być akurat tego typu winda czy podnośnik krzyżakowy, gdzie tak naprawdę jeżeli za mocno przejdziemy, pociągniemy nasz element, nagle okazuje się, że nasz element zupełnie przyjmuje jakieś dziwne kształty, które przez nas są zupełnie niepożądane. W jaki sposób możemy uniknąć tego typu problemów podczas testowania naszych mechanizmów? Okazuje się, że w Inventorze 2011 mam pewne nowe udoskonalenie mechanizmu budowania wiązań. Proszę zwrócić uwagę, mam tutaj zdefiniowane klasyczne wiązanie. Wiązanie, które mi definiuje tak naprawdę skok czy położenie tutaj siłownika. Mam zdefiniowane dwie płaszczyzny, między którymi między korpusem a cylindrem, między tłokiem a cylindrem mojego tutaj siłownika. I w tym momencie po zdefiniowaniu oczywiście nasz mechanizm się nie rusza. Ale proszę zwrócić uwagę, że mamy tu pewną nową funkcjonalność w Inventorze 2011. Jeżeli wejdziemy w edycję naszego wiązania, to po otworzeniu okna, rozszerzeniu okna dialogowego widzimy, że mamy zakładkę, która nazywa się ograniczenia. Dzięki tej zakładce jesteśmy w stanie narzucić maksymalną i minimalną wartość, jaką parametr wiązania może przyjmować. Przez to jesteśmy w stanie ograniczyć ruch naszego mechanizmu tylko do pewnego ograniczonego przez nas przedziału. Proszę zobaczyć, co w takiej sytuacji się dzieje. Gdy dochodzę do górnej pozycji, mój element po prostu, winda już wyżej nie chce się podnieść, jest blokowana. Podobnie jest w przypadku dolnego układu. Gdy dochodzę do dolnej części, natychmiast moja winda się blokuje i dalej nie jestem w stanie jej przeciągnąć zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. W ten sposób jesteście w stanie Państwo wykorzystać tą funkcjonalność, żeby ograniczyć pewną swobodę ruchu, jaką może Wasz łańcuch kinematyczny, Wasz mechanizm w sposób nieprzewidywalny przyjąć przy braku pewnych sensownych ograniczeń. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny podcast.